Zniknął. Bez słowa, bez pożegnania. Nie napisał, nie wyjaśnił i zostawił cię z pytaniami, które nie dają spokoju. Czy to było coś, co zrobiłaś? A może to wcale nie był koniec? Tarot dziś zajrzy głębiej, tam gdzie on nigdy nie odważył się zaprosić nikogo. To nie będzie łatwa odpowiedź, ale może właśnie ta, której naprawdę potrzebujesz. Zanim zniknął, w jego wnętrzu rozgrywał się konflikt, którego ty nie mogłaś zobaczyć. Z zewnątrz być może wydawał się spokojny, wycofany, obojętny. Ale Tarot pokazuje pięć buław, które są symbolem walki, napięcia i wewnętrznego chaosu. To ktoś, kto nie potrafił znaleźć w sobie spokoju, kto bił się sam ze sobą, o to, co czuje, co powinien, a czego się boi. Być może jego emocje były sprzeczne. Z jednej strony przyciąganie, bliskość, którą czuł przy tobie, z drugiej strach, że ta relacja wymknie się spod kontroli. Może miał wrażenie, że traci panowanie nad sobą, że zaczyna czuć coś, czego nie planował. A on potrzebuje nad sobą panować, bo tylko wtedy czuje się bezpiecznie. Ten chaos wewnętrzny często nie ma jednej przyczyny. To może być lęk przed zaangażowaniem, trauma z przeszłości, presja, którą sam na siebie nakładał. Ale jedno jest pewne, w tej walce nie było ciebie. Ona toczyła się wyłącznie w nim. I wtedy pojawia się odwrócony as pucharów. Karta uczuć, które nie zostały wypowiedziane. Karta miłości, która nie została dopuszczona do głosu. To ktoś, kto mógłby pokochać, ale nie pozwala sobie na to. Kto czuje, ale odcina się od tego, co najważniejsze. Zatrzymane emocje, które w nim narastają, ale nie znajdują ujścia. Zamiast mówić, milczy. Zamiast wyjaśnić, znika. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że boi się czuć zbyt mocno, bo wie, że jeśli pozwoli sobie na więcej, już nie będzie mógł się cofnąć. To odejście nie było decyzją podjętą z chłodnym sercem. To była ucieczka kogoś, kto nie uniósł ciężaru własnych emocji. Po jego zniknięciu pewnie w twojej głowie pojawiły się pytania. Czy zrobiłam coś nie tak? Czy mogłam go zatrzymać? Ale Tarot mówi jasno, to nie ty. To jego historia, której jeszcze nie przepracował.
Odwrócone trzy miecze to jedna z najbardziej bolesnych kart. Nie pokazuje już samego momentu zranienia, ale ranę, która została zepchnięta w cień. Coś, czego nie chciał czuć. Coś, co próbował zakopać tak głęboko, że sam uwierzył, że to już go nie dotyczy. Ale ta przeszłość wciąż w nim żyje. Może był już kiedyś w relacji, która go złamała. Może ktoś go zdradził, opuścił, zbudował w nim mur, który teraz wydaje się nie do przeskoczenia. A kiedy ty pojawiłaś się w jego życiu, ta rana się otworzyła. Bo nagle bliskość przestała być abstrakcją. Nagle znów było na serio i właśnie wtedy pojawił się lęk. Nie dlatego, że zrobiłaś coś źle, ale dlatego, że w nim pękło coś, czego nawet nie wiedział, że jeszcze się w nim tli. A potem Tarot pokazuje odwróconego rycerza buław, symbol kogoś, kto chce iść do przodu, ale hamuje sam siebie. To osoba, która potrafi być intensywna, ciepła, zaangażowana przez chwilę. A potem nagle milknie, wycofuje się. Tak jakby nie potrafiła udźwignąć własnej obecności. To nie chłód, to strach przed byciem kimś więcej niż tylko przelotnym uczuciem. To ktoś, kto może mieć głębokie emocje, ale nie potrafi ich utrzymać w stabilności. I właśnie dlatego mógł zniknąć. Nie z braku uczuć, ale z braku gotowości na to, co te uczucia mogłyby zmienić. On nie zniknął, bo nie zależało mu na tobie. On zniknął, bo w nim samym wciąż siedzi ktoś, kto nie potrafi jeszcze kochać na spokojnie. Jeśli czujesz, że ten temat porusza coś w tobie, możesz napisać do mnie wiadomość. Rozłożę karty specjalnie dla ciebie, w twojej sprawie. Mój mail znajdziesz w opisie. A jeśli chcesz, napisz w komentarzu: widzę tu siebie. Zobaczymy, ile nas naprawdę czuje to samo. Pierwsza karta, odwrócone siedem mieczy, to znak, że jego cisza nie jest tak czysta, jak mogłoby się wydawać. Ona nie mówi, nie czuję nic. Ona mówi, ukrywam więcej, niż przyznaję. Może przed tobą, może przed sobą samym. Ta karta to tłumienie prawdy, której on nie potrafi zaakceptować. Czuje emocje, których nie umie nazwać, a jeszcze bardziej boi się ich wypowiedzieć. W głębi duszy może wiedzieć, że coś zrobił źle, że nie tak miało to wyglądać.
Ale przyznać się? To znaczyłoby skonfrontować się z odpowiedzialnością. A on jeszcze tego nie potrafi. I wtedy Tarot pokazuje siedem pucharów, kartę chaosu emocjonalnego i iluzji. To ktoś, kto nie wie, co czuje, bo czuje wszystko naraz. Tęskni, ale nie wie, czy to tęsknota za tobą, czy za samym sobą z czasów, gdy był obok ciebie. Ma wyobrażenia, co by było, gdyby... Ale zamiast działać, utknął w świecie swoich wyobrażeń. Tam, gdzie może cię mieć bez ryzyka, bez decyzji, bez odpowiedzialności. W jego głowie toczy się tysiąc scenariuszy, a on nie potrafi wybrać żadnego. To wewnętrzna mgła, niepewność, może nawet żal. Ale czy za tym kryje się coś więcej? Czy może to tylko złudzenie, że czuje? Czy jego serce naprawdę coś przeżywa? Czy to tylko echo dawnych emocji? Kiedy Tarot pokazuje odwrócone dziesięć monet, zaczynamy rozumieć, czego naprawdę mu brak. Nie chodzi tylko o ciebie, chodzi o to, co z tobą mógł mieć, a czego teraz już nie ma. Bo odwrócone dziesięć monet to symbol utraconego poczucia stabilności. To tak, jakby w jednej chwili zawaliła się wizja tego, co mógł zbudować. Miłość, dom, zaufanie, poczucie bezpieczeństwa. Wszystko to wydawało się być na wyciągnięcie ręki. A on to odrzucił. Może nieświadomie, może ze strachu. Ale teraz? Teraz to wraca jak echo. To nie tylko tęsknota za tobą. To żal za tym, że zmarnował coś, co miało szansę być prawdziwe. I wtedy pojawia się dziesięć mieczy, najtrudniejsza z kart, mówiąca o bólu, zakończeniu, poczuciu porażki. To nie jest moment spokoju, to dno. To miejsce, gdzie zostaje już tylko milczenie i myśli, których nie da się zagłuszyć. On może nie płacze, nie mówi, nie pisze, ale jego wnętrze jest puste, jakby coś się w nim skończyło. To może być koniec pewnej iluzji. Może właśnie teraz dociera do niego, że uciekając nie uwolnił się od ciebie. Uwolnił się tylko od możliwości, by coś naprawić. I ten ból to jego najgłośniejsza myśl. Milczenie, które teraz słyszysz, to nie obojętność.
To żałoba po czymś, co zniszczył własnymi rękami. Jeśli ten rozkład do ciebie trafia, zostaw po sobie ślad. Kliknięcie lubię to naprawdę pomaga dotrzeć z tym przekazem do innych osób, które też tego dziś potrzebują. Czy to naprawdę koniec? A może los da jeszcze jedną szansę? Tarot pokazuje, że emocje wcale się nie wypaliły. Kiedy pojawia się dziesięć pucharów, to znak, że w jego sercu wciąż istnieje wizja wspólnego szczęścia. To może być tylko obraz, ale to obraz, który wraca. Nie wyobraża go sobie z kimś nowym. Nie próbuje szukać tej wizji gdzie indziej. Bo jeśli myśli o tym, co mogło się udać, myśli o tobie. Dziesięć pucharów to nie chwilowa emocja. To marzenie o bezpieczeństwie, o domu, który daje ciepło, o bliskości, której nigdzie indziej nie poczuł. Nie jest gotowy się do tego przyznać, ale tarot pokazuje, że w jego wnętrzu istnieje tęsknota za czymś prawdziwym. I ta tęsknota nie daje mu spokoju. Właśnie dlatego zaraz po tej karcie pojawia się osąd ostateczny. To wezwanie do przebudzenia. Do stanięcia twarzą w twarz z tym, co czuje. On nie może już dłużej tego wypierać, nawet jeśli stara się jak może. To, co czuł, wraca, ale wraca z siłą, która nie pozwala przejść obojętnie. I nawet jeśli jest wciąż zagubiony, coś w nim wie, że musi podjąć decyzję. Że nie można żyć, uciekając przed sobą wiecznie. Osąd ostateczny mówi o emocjonalnym punkcie zwrotnym. Może jeszcze tego nie pokazuje na zewnątrz. Może milczy. Ale w środku coś zaczyna się w nim zmieniać. To już nie tylko pytanie, czy wrócić. To wewnętrzne wezwanie, by naprawić coś, czego nie potrafił uratować wcześniej. Odwrócone pięć monet to bardzo szczególna karta. Ona mówi, jeszcze nie wszystko stracone. Mówi, on widzi, co zrobił. I choć nie wie, jak wrócić, zaczyna czuć, że chce spróbować. To karta, która pojawia się wtedy, gdy człowiek zaczyna dostrzegać, że mógł być szczęśliwy, ale sam to zniszczył. Że odrzucił coś wartościowego, bo nie był gotowy, nie dlatego, że tego nie chciał. To ogromna różnica. On zaczyna widzieć wyjście z tej emocjonalnej pustki. Ale ten powrót nie będzie prosty. Nie dlatego, że ty go nie przyjmiesz, ale dlatego, że on sam jeszcze nie wie, czy potrafi spojrzeć ci w oczy i przyznać: zawaliłem.
I właśnie wtedy Tarot daje nadzieję, bo pojawia się gwiazda, karta światła, duchowego przewodnictwa, uzdrowienia. To ty jesteś dla niego tą gwiazdą. Kimś, kto wciąż daje mu poczucie, że mógłby jeszcze być dobrym człowiekiem, że nie wszystko w nim się rozsypało, że może wrócić, nie jako ktoś, kto udaje, że nic się nie stało, ale jako ktoś, kto wreszcie dorósł do tego, by kochać dojrzale. Gwiazda mówi o nadziei, ale nie o gwarancji. Ona nie obiecuje, że wszystko się ułoży. Ona mówi, jeśli włożysz serce i prawdę, to jest szansa. Ale już nie dla kogoś, kto tylko wraca. Dla kogoś, kto wraca po to, żeby zostać. To zakończenie może być nowym początkiem, ale tylko wtedy, gdy on naprawdę przestanie uciekać.